Dzień dobry. Przy poprzednim filmie, który dosyć chyba Wam się spodobał, o OnePlus One, ktoś zaproponował, żeby wgrać tutaj Androida 11 i LineageOS 18.1 i dokładnie to zrobiliśmy. Dla porównania zrobiliśmy to też z telefonem z tamtych czasów, czyli z Redmi, znaczy z tamtych czasów, nowoczesny, tylko niskobudżetowy Redmi 7 z 2019. Czy te telefony można ze sobą jakoś zestawić? Jakie są różnice w ciągu tych 5 lat, jakie dzielą czasowo te produkcje? Jak widać, w OnePlus One są wielkie lotniskowce na górze i na dole. Ten już miał sporą bródkę, ale już miał ten nowoczesny wyświetlacz, już miał na górze wycięcie. Oba chodzą pod tym samym systemem, więc sobie porównamy wydajność. Tutaj jest Snapdragon 632, czyli dosyć niskobudżetowy procesor. Tutaj oczywiście flagowiec tyle, że sprzed 7 lat, czyli Snapdragon 801. Jak mówiłem, wgranie tutaj Androida 11 oczywiście nie stanowi żadnego problemu, ale jest jedna uwaga, którą musicie pamiętać. Pamiętacie, jak mówiłem, że to chyba przy HTC mówiłem, że Qualcomm oszukał ludzi posiadających Snapdragona 801 i nie wydał sterowników. Więc mimo że mamy tutaj Androida 11, to jego cechą charakterystyczną jest to, że jak widzicie, tutaj mamy wszystkie poprawki bezpieczeństwa. To jest bardzo duży plus. Dystrybucja jest robiona co tydzień, jak widzicie, to jest dystrybucja nightly, czyli taka, która jest tworzona automatycznie co tydzień z nową wersją. I zaraz za chwilę Wam pokażę, jak wygląda aktualizacja czegoś takiego. I zobaczycie, że poprawki zabezpieczeń są z września 2021. Oczywiście poprawki producenta, no to tyle, ile dał producent, tyle dał, czyli w 2016 powiedział, że ten telefon jest już nam do niczego niepotrzebny, ale zobaczcie na wersję jądra. Jądro 3.4.113 to jest jądro typowe dla Androida 5.0, czyli Lollipopa. I no, tylko do takiego jądra oczywiście można było dostać sterowniki, więc takie jądro jest w tym Androidzie. Ale cała ta reszta oczywiście bardzo pochodzi z 11, czyli te wszystkie funkcjonalności typu nagrywanie ekranu natywnie w systemie oczywiście jest. Możemy oczywiście sobie w funkcji wyświetlacza zrobić dark mode, czyli jakby tego, co zostało wprowadzone bodajże w Androidzie 10. Tak, mamy live display, automatyczną jasność, ciemny motyw. Tak, to jest dark mode po prostu i on bez problemu działa. Oczywiście zjaśnianie i ściemnianie w górnej belce możemy sobie włączyć, te wszystkie procenty, transmisję danych, to wszystko, te wszystkie funkcjonalności, które w Android w 10, 11 wprowadzał, one wszystkie tutaj są. W związku z tym mamy tutaj takiego trochę hybrydowego, czyli jądro jest stare, ale całe te funkcjonalności są nowe. Oczywiście ma to pewne konsekwencje, czyli na przykład pewne aplikacje chodzą źle. Dobrym przykładem jest tutaj Antutu, które pokazuje wynik 86 tysięcy punktów.
w teście. I ten wynik jest ewidentnie zaniżony przez pamięć, przy czym jeżeli testujemy go bez testu graficznego, ten wynik jest poprawny, czyli powyżej tam 20 tysięcy punktów. Zasadniczo OnePlus One na tym Androidzie osiąga około 105-107. Jeżeli pamiętacie z poprzedniego filmu, to na Cyanogen Modzie, czyli ostatnim, który oficjalnie wyszedł, było to około 10 tysięcy więcej punktów. No ale powiedzmy, że w zamian za funkcjonalność Androida możemy dać sobie z tym spokój. Tutaj mamy oczywiście te same Antutu. Tutaj akurat test zrobiliśmy bez części graficznej, bo ją pokażę za chwilę, ponieważ zapętla się dla odmiany, czyli znowu jest jakiś śmieszny bug związany z tym, że ten telefon nigdy nie wyszedł z Androidem 11 i te testy próbują wykorzystać jakby zdolności telefonu, których on czasami nie potrafi zrobić. Tu ma tylko 2 giga RAMu, więc to jest ta uboższa wersja. Ale jak widzicie, bez GPU, jeżeli tam sobie odejmiemy, to ten telefon jest troszeczkę słabszy. Jeśli sobie porównamy w takim razie 3D marki, bo to będzie mniej więcej oddawało moc graficzną i grową, no to sobie możecie zobaczyć, że siedmioletni flagowiec bije dwuletniego budżetowca. Ekran, nie wiem, czy widzicie to samo co ja, bo ja patrzę w tej chwili w kamerę, ale ekran w OnePlus One wydaje się być jaśniejszy, chociaż tutaj to powinniśmy właściwie zrobić tak, że powinniśmy je rozjaśnić na maksa, żeby był punkt odniesienia. Może na białym będzie najlepiej widać. No tak. O. Widać tutaj, że Redmi 7 ma jakby cieplejsze kolory, OnePlus ma zimniejsze. Wydaje się, jak patrzę bezpośrednio, nie przez kamerę na nie, to wydaje mi się, że OnePlus One jest troszeczkę jaśniejszy, ale nie jest to taka duża różnica, żeby się o to spierać. I tutaj, jak mówiłem, wyniki z testów 3D Marka. Teraz tak, jeśli byśmy chcieli porównać wydajność, na przykład w otwieraniu aplikacji, to najlepiej będzie to oczywiście zrobić na grach, bo wtedy jest duży odczyt i możemy sobie to ładnie porównać. Więc uruchamiamy Brawl Starsa i zobaczymy, który telefon będzie szybszy. Jak widzicie, nie są to demony prędkości i Redmi 7 ma no ewidentnie dużo lepszy odczyt z pamięci. I to jest głównie tym spowodowane. Tutaj już praktycznie jest wczytane, nasz OnePlus One jest troszeczkę wolniejszy. Ma więcej RAMu, więc będzie nadrabiał przy kolejnych uruchomieniach prawdopodobnie. No ale weźmy sobie na przykład, uruchommy FIFA.
No tutaj troszkę są inne ekrany początkowe, ale jakby to nie ma to większego znaczenia. Tutaj patrzcie na te paski zielone. Ewidentnie OnePlus One już tutaj wyszedł na prowadzenie. Jeśli sobie uruchomimy teraz Pokémon Unite, to zobaczycie, że no zresztą sami sobie zobaczycie to. Jak widzicie, jeżeli mamy współczesny telefon, to zdecydowanie szybciej to działa. Jak widać, Redmi 7 ewidentnie, ewidentnie tutaj jest szybszy. Czyli w momencie, kiedy musi odczytać dużą ilość danych, to nawet budżetowiec z 2019 będzie troszeczkę szybszy. Ten będzie nadrabiał oczywiście ilością pamięci RAM, bo tu jest tylko, w tym Redmi 7 jest tylko 2-gigowy RAM. Jeśli sobie teraz zwrócimy, a właśnie, tutaj w OnePlus One ma fizyczne przyciski na dole. Ja tutaj włączyłem sobie przyciski ekranowe, żeby było, czyli wirtualne. Natomiast w OnePlus One można tutaj skorzystać z tych przycisków, które tutaj są na dole. One są fizyczne i można z nich bez problemu skorzystać. Jeśli chodzi o wydajność właśnie storage'u, to widzicie to na ekranie. Tutaj kluczowe jest właśnie do uruchamiania gier, skąd się brała ta różnica, jest sekwencyjny odczyt. To, że to jest ciemne, a to jest niebiesko-białe, wynika z tego, że włączyliśmy Dark Mode, jeżeli pamiętacie. Czyli jak widzicie, Dark Mode bez problemu na 7-letnim telefonie działa z tym Androidem. Widzicie, tu 226, tu jest 273 MB. I stąd się bierze głównie ta różnica w uruchamianiu aplikacji. Podsumowując, OnePlus One dzisiaj jest raczej ciekawostką. Wydaje się, że smartfon nawet topowy z 2014 roku jest zbyt słaby, żeby skorzystać z niego na co dzień, aczkolwiek no, jest solidnie wykonany, sprawia lepsze wrażenie od Redmi 7. Kosztuje 100 parę złotych, więc jeżeli się uda Wam znaleźć, czy tam 200 parę złotych, bo to w zależności od tego, w jakim stanie, z jakim baterią i tak dalej. No bateria tutaj nie zachwyca. Ten telefon Redmi 7 ma oczywiście baterię bodajże z 5000 mAh i dodatek jeszcze w miarę dobrym stanie, więc tutaj czas pracy na socie, czyli na ekranie jest prawie 8 godzin, tutaj jest ledwie 4 w tym stanie, w jakim jest ta bateria, więc tutaj no, nie zachwyci. No i nie ma tego nieszczęsnego bandu, czyli LTE 800 i 900, więc wisimy sobie na HSPA w Playu. To nie jest szczytem wydajności. Nasz strach by było zrobić teraz benchmark, ile tam tych megabajtów byśmy z tego wyciągnęli. Tak jak mówiłem, OnePlus One bardzo fajny telefon. Warto sobie przybliżyć historię tego telefonu. Ma kilka fajnych funkcji, ma całkiem spory ekran. Przy okazji, jeżeli tak spojrzycie, to w życiu byście nie powiedzieli, że tu jest 5,5 cala, a tu jest 6,2 bodajże.
Ponieważ ten ekran ma inne proporcje, więc tak optycznie to ja bym powiedział nawet, że OnePlus One ma większy ekran, a na pewno dużo szerszy. Widać to zresztą po rozstawie ikon. Umieściłem je w 5 w rzędzie, bo normalnie w OnePlus One tutaj były bodajże 4, a tu było 5, więc musiałem je dopasować, żeby było tak samo, więc widzicie mniej więcej, jaka to jest różnica. I tak jak mówię, no OnePlus One wydaje się trochę być za słaby, jednak 2014 to zbyt daleko się cofnęliśmy, żeby móc próbować używać takiego flagowca na co dzień. Ale oczywiście to nie jest koniec naszych zabaw, bo w kolejce czeka bardzo wiele telefonów i jeden z nich już mnie zachwycił, a mianowicie jest to Huawei P9, który jest z roku 2016, jest dostępny w tych samych pieniądzach. I jedna rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć, to jest to, że do końca tego roku, jeśli ktoś ma Huawei'a starego i chce go ożywić, to jest ku temu dobra okazja, bo w serwisach wymieniają baterię za 100 zł. Oczywiście w fabrycznych serwisach Huawei'a, więc jest to jakaś tam okazja. Ciekawostką jest, że za podobną cenę wymienia Cortland w tej chwili w iPhone'ach 6S, które są z roku 2015 i to też jest fajny pomysł. Oczywiście nie możemy naszych testów nie zrobić bez cudownego Samsunga S6 i tym się zajmiemy oraz oczywiście protoplaście Pixeli, czyli ostatnim Nexusie. To jest akurat Nexus 6P od Huawei'a też, więc sobie też go zobaczymy. No i jeden z moich ulubionych telefonów, czyli LG G4, który chyba jako jedyny w 2015 roku miał jeszcze wyjmowane baterie. W związku z tym akurat gdybyśmy stwierdzili, że ten telefon spełnia jakieś tam nasze podstawowe rzeczy i mógłby być używany dzisiaj, to możemy go prawie bezkosztowo wyposażyć w nową baterię i z tego skorzystać. Także zapraszam na dalsze odcinki. Dzisiaj podsumowując, OnePlus One oczywiście jest lepszym telefonem od HTC One M8 moim zdaniem. W każdym właściwie aspekcie, od większego ekranu po lepiej zoptymalizowany system, przede wszystkim LineageOS 18.1 działa tutaj całkiem stabilnie. Oczywiście te wszystkie gry pięknie działają, te, które tutaj widzicie, znaczy pięknie, no po prostu działają, Brawl Starsy można grać, Pokémon Go można grać, Wiedźmin się nie uruchomi z wiadomych powodów. Natomiast aplikacja Lidla, <laughs> o którą była taka afera, że wymaga Androida 7, bez problemu tutaj chodzi, więc myślę, że dla bardzo hardkorowych ludzi, którzy potrzebują telefonu za grosze w miarę solidnego, to byłby do ugryzienia. Natomiast będą dużo ciekawsze, myślę, nowsze modele, które będziemy mogli w serii Telefon za grosze polecić w podobnych pieniądzach, tylko 2-3 lata młodsze, w związku z tym 2-3 lata lepsze flagowe procesory i będą lepsze wyniki, mam nadzieję, ale to w następnej części, więc na razie pozdrawiam, hej.